W minionym tygodniu jeden z turystów zwiedzających obiekty Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego zaginął. Poszukiwali go świebodzińscy strażacy wraz z wyspecjalizowanym oddziałem z Poznania. Dzięki wykorzystaniu umiejętności psów turystę udało się odnaleźć. Na szczęście były to tylko ćwiczenia.
Jak masz na imię? Bierzesz jakieś leki? A jak tu się znalazłeś?
Wpadłem.
Gdzie wpadłeś?
Nie wyprzedziłem.
A co robiłeś tu?
Chodziłem.
A wszystko pamiętasz?
Tak.
A nie straciłeś przytomności?
Nie.
A skąd wiesz?
To wiem, bo wszystko pamiętam.
Dobrze. Zaraz, leż spokojnie, zaraz dojdą chłopaki i będziemy cię wyciągać, tak?
W dniu dzisiejszym na jednym z obiektów pozostałych po systemie obronnym rejonu umocnień Międzyrzeckiego spotkały się grupy ratownictwa technicznego i grupa poszukiwawczo-ratownicza, która gościnnie u nas prowadzi zajęcia, trudniąca się poszukiwaniem osób zaginionych, która w swojej dyspozycji ma ratowników wyspecjalizowanych w tej dziedzinie oraz psy, które pomagają im w tym założeniach. Spotkanie dzisiejsze ma charakter jakby ćwiczeń, warsztatów, które pozwolą grupie świebodzińskiej, która jest jakby grupą ratownictwa technicznego, a są to zbieżne dwie grupy, czy też działania, i koledzy z racji, że mają dłuższe doświadczenie i udział w ćwiczeniach i manewrach międzynarodowych, i udział w też chyba w ćwiczeniach, czy też ratownictwie międzynarodowym, pokazują nam tutaj swoje, swój sprzęt i możliwości zastosowania podczas uszkodzonych konstrukcji budowlanych. Dzisiaj na te ćwiczenia zjechali, czy zwieźli koledzy sprzęt troszeczkę inny, który my dysponujemy. To też bardzo chętnie korzystamy z tej okazji, żeby nam przekazali swoje doświadczenia. Za mną z tyłu tutaj koledzy pokazują nam wykorzystanie sprzętu hydraulicznego do stabilizacji zagrożonych obiektów, w których prawdopodobnie mogą być uwięzione osoby. I tutaj koledzy ten sprzęt wykorzystują, będą pokazywać te elementy zabezpieczenia na własnym sprzęcie oraz na sprzęcie, który jest w ramach grupy technicznej Centralnego Odwodu w Świebodzinie. Ten sprzęt tutaj przyjechał z Gorzowa Wielkopolskiego, który do dyspozycji mamy w ramach grupy wojewódzkiej.
Czy ta wiedza, którą zdobędziecie dzisiaj, może okazać się kiedyś przydatna?
Oby nie, ale doświadczenie i przekazane techniki, te, które tutaj zobaczymy i zobaczyliśmy, jak najbardziej pozwolą nam pójść o jeden krok dalej, bo jednak grupy, które uczestniczą w międzynarodowych zajęciach, te doświadczenia i też możliwości wymiany są bardziej szersze jak my, którzy tutaj w ramach grup wojewódzkich czy też międzypowiatowych uczestniczą w takich zajęciach.
Jako grupa poszukiwawczo-ratownicza Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu, grupa, która ma w swoim zasięgu właściwie teren całej Wielkopolski plus właściwie każde inne miejsce na terenie kraju, gdzie będzie potrzeba szukania ludzi, wykorzystaliśmy moment, że Komenda Powiatowa w Świebodzinie zorganizowała tutaj ćwiczenia grupy technicznej. My jako grupa poszukiwawcza wykorzystujemy do poszukiwań psy ratownicze, urządzenia elektroniczne, ale również zajmujemy się szeroko rozumianą techniką, ponieważ żeby dostać się do osób poszkodowanych, trzeba skorzystać z urządzeń hydraulicznych, z drewna, trzeba sobie pewne elementy ustabilizować. Ten obiekt idealnie się nadaje do naszych zajęć, ponieważ jest to zburzony bunkier poniemiecki z elementami ruchomymi. Zadanie było takie, traktujemy to jako warsztaty. Chcemy, żeby wspólnymi siłami się czegoś nauczyć. My jako grupa poznańska sprawdzamy swoje jak gdyby wyszkolenie. Na pewno każde szkolenie jest jakimś nowym odkrywaniem nowych elementów i braków jednocześnie. Ponadto koledzy z grupy technicznej, którzy tworzą ją dopiero, plus obserwatorzy z Komendy Wojewódzkiej, z Gorzowa, ale też również z Poznania, obserwują to, co robimy. Zadanie było takie warsztatowe, ale jak gdyby po kolei, czyli mamy zgłoszenie, że ktoś zginął. Wiemy, że w tym bunkrze puszczamy psy ratownicze i te psy szukają. Te psy mają znaleźć, oznaczyć. My w następnym kolejności wyciągamy te osoby. Dzisiaj akurat ćwiczyła tą stronę medyczną, czyli tą w ramach wykorzystania K P P, pierwszej pomocy kwalifikowanej, drużyna czy zastęp z Komendy Powiatowej w Świebodzinie. My natomiast przeszliśmy do drugiego etapu, robimy w tej chwili stabilizację. Chcemy pokazać, jak się wykonuje taką stabilizację przy urządzeń, przy urządzeniach hydraulicznych. Jednocześnie zastąpimy to później drewnem szalunkowym, tak żeby był bezpieczny dostęp do obiektu, mając na uwadze właśnie zawalenia, oberwany strop. Ponadto dość spora grupa przewodników z psami wykorzystuje las, wykorzystuje ten obiekt z drugiej strony i szkolimy młode psy i również stare psy do, do poszukiwania, czyli żeby wykorzystać maksymalnie ten czas, który tutaj mamy, pogoda nam dopisuje, jest to idealny element do szkolenia psów ratowniczych.
Jak ocenia pan przebieg dzisiejszych ćwiczeń?
No to jest rewelacyjnie, dlatego że obiekt jest bardzo ciekawy. Ta pierwsza część w tym obiekcie tak katastroficznym, czyli zburzonym, to właśnie to, co mówiłem wcześniej. Ponadto mamy las, czyli możemy ćwiczyć poszukiwania w terenie leśnym, co też jest dla nas bardzo ważne przy użyciu psów. Możemy ćwiczyć psy w pomieszczeniach tutaj podziemnych, które też tam są w całości. No i myślę, że druga część Zajęć, które odbędzie się już w innym miejscu, w takim kompletnym, można powiedzieć, kompleksie bunkrów, gdzie będzie można przejść z młodymi psami w podziemiach. Na pewno jest to dodatkowa, dodatkową atrakcją dla ratowników, którzy nigdy nie byli w, takich, w takim miejscu.
Zajmuje się pani szkoleniem psów. Jak ono wygląda?
No to jest taki dosyć dług, długotrwały proces. On trwa około dwóch lat, można powiedzieć, od, jak jest szczeniak, to potrzebuje około dwóch lat, żeby, żeby te swoje umiejętności, to, co, tą nabytą wiedzę mógł potem wykorzystywać.
Do czego przydają się psy w straży pożarnej?
No, psy w straży pożarnej ratują życie ludzkie. Są to psy, które szukają tylko i wyłącznie żywe osoby. Albo w areałach leśnych, albo w zawaliskach, w gruzach, pod gruzami zawalonych domów.
Podobno praca z psem to codzienna walka, praca i szkolenie.
Tak, zgadza się. Jest to szereg, można powiedzieć, takich osobnych działań, które przewodnik na co dzień musi wykonywać z psem. Jest to codzienna praca w domu według zaleceń instruktorów. Taki pies musi być odpowiednio wychowany, musi poznać cały świat od podszewki, w czym można powiedzieć tak, że jeżeli więcej miejsc obejrzy, to potem jest lepszy w działaniach. No, po prostu musi mieć bardzo dobrze zrobione takie działania środowiskowe, chcieć się bawić, tak można powiedzieć w cudzysłowie oczywiście, chcieć się bawić z obcy, obcymi osobami, to wiadomo, że musi chcieć to robić, żeby potem spełniał te wymogi, ponieważ taki pies jak znajdzie żywą osobę, to jest nagradzany w ten sposób, że bawi się z nią. I on jest tak uczony i on po prostu szuka te osoby po to, żeby się z nimi pobawić.
Czy są często wykorzystywane do tego typu działań?
Tak, no jeżeli na przykład zaginie czy dziecko, czy starsza osoba, ktokolwiek w lesie, na przykład na grzybach, czy no jakkolwiek zaginie, czy na, nie wiem, jakiś ze szpitala ucieknie, no różnie to bywa, no to jak najbardziej teraz można powiedzieć, że są wykorzystywane tego typu psy, bo jest to wiadomo, no nie jest to odpłatne i tak samo działa u nas jednostka ochotnicza, są też osoby z psami, działają przy naszym, jakby można powiedzieć, boku, razem z nami, współdziałają, są wyszkoleni też profesjonalni ludzie i taki cywil też może być taką osobą, która ratuje życie ludzkie.
Czym zajmujecie się dzisiaj?
No dzisiaj jesteśmy na ćwiczeniach, tutaj właśnie w pięknym, pięknej miejscowości i ćwiczymy sobie takie, można, można powiedzieć, założenia w lesie i z młodymi pieskami i mamy możliwość no, ćwiczenia też w bunkrach, gdzie wiadomo, że na co dzień tego nie mamy pod nosem w Poznaniu, także wykorzystujemy ciemność, powalone mury i tego typu, no bo tam się też zapach inaczej roz, roznosi, no także tam dostosowane jest to wszystko do wieku psa. Wykorzystujemy to, co mamy, no tutaj dzisiaj będziemy pracować cały dzień nad tym.
Czy zwierzęta dobrze sobie radzą w tych warunkach?
Jeżeli są odpowiednio prowadzone, to każde doświadczenie, które im daje takie ćwiczenie, to na pewno jest tylko na plus.
To już wszystkie informacje, jakie dla Państwa przygotowaliśmy. Przed nami jeszcze wiadomości sportowe. Ja już się z Państwem żegnam, a na kolejny serwis zapraszam w najbliższy piątek. Do zobaczenia.